Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w niepoważnym graniu. To, co w tej chwili widzicie, to jest gra, która o dziwo była zamieszczana w C D Action. Teraz niestety wam nie powiem, jakie to było wydanie C D Action, bo musiałbym płytę wyjąć. Chyba jakoś dwa tysiące trzy. Tak, w ogóle się dziwię, że ta gra w C D Action była. E, no ale był taki okres, że po prostu przyjeżdżał do mnie wujek i przynosił mi różne płyty, właściwie takie, takie pliki płyt. Niektóre były pirackie, a inne właśnie pochodziły z czasopism. Niekiedy, wiecie, pełniak wymagał dwóch płyt, a ja miałem tylko C D dwa, więc trochę słabo. No i wśród tych płyt znajdowała się również, e, płyta z C D Action z tą właśnie grą w roli pełniaka. E, i, i, i co mogę powiedzieć? No to jest... Sama nazwa Wnerwiony Działkowicz dużo już mówi. To jest powiedzmy taka gra... Hmm, porównywanie jej do kurki wodnej jest trochę słabe. To jest gra mniej więcej takiego typu, jak macie krety, w które musicie uderzać na automatach młotkiem. Coś tego ro-, rodzaju. Taka troszeczkę gra na odstresowanie, ale zarazem no, nie powinna ona wam zająć więcej niż dziesięć minut. E, no i tak naprawdę jest... A chwila, tam coś było o spacji. A, okej, dobra. E, jak grać, żeby wygrać? Trzeba znać dziesięć języków i być niezłym w dotyku. Na rower i do domu wyjście z gry. E, tutaj mamy oczywiście... E, kto to, e, kto, kto to stworzył? No dobra, kopanie tyłków. Mamy więc krety. Są w sumie, jest pięć światów. Tak, pięć światów. Potyczka jeden, dwadzieścia pięć sekund, dziesięć kretów. I tak naprawdę ta rozgrywka jest banalna, ponieważ, y, najlepszą strategią jest po prostu cały czas nawalać, yy, tą łopatą i nawalając nią przechodzić na stronę przeciwnika. To wam dużo ułatwi. Czasami przeciwnicy się pojawiają dokładnie w tym samym miejscu. A no tak, no i bym mm, zapomniał, no ten metal w tle. Są też takie dziury jak na przykład te dwie, w których w ogóle się nie pojawiają przeciwnicy. Nie wiem, czy tak miało być. Okej, to jest... To chyba ustawię sobie na miniaturkę. A, a może coś innego ustawię, nie wiem, nieważne. Okej, dwadzieścia dwie sekundy, jedenaście krytów. Tak, czasami, y, gra się tutaj mocno ładuje, bo wiecie, zaawansowana graficznie jest. Okej, to, to póki co z kretowiskami nie powinniśmy mieć problemu. Najbardziej oczywiście właśnie lubię takie sytuacje jak ta, czyli już chyba z cztery krety w jednym miejscu się pojawiły. Okej, piętnaście w dwadzieścia siedem sekund. Panie, to jest proste. Ale kiedyś jako dziecko czwartego świata wygrać nie potrafiłem. Bo nie obrałem właśnie tej ta-, techniki. Po prostu sobie tak szedłem. O, tak. O.
Pojedynczo uderzałem i to nie był... To nie jest dobra metoda. To w żadnym wypadku nie jest dobra metoda. Okej, trzydzieści. Brawo, wieści o twoich sukcesach dotarły do Komitetu Założycielsko-Nadzorczego Ogródków Działkowych. W nagrodę otrzymujesz nowe grabki oraz tytuł Działkowiec Miesiąca. Nie wiem, czy w dzisiejszych czasach by to przeszło. Podejrzewam, że, jakieś, że jakaś organizacja proekologiczna by się do tego doczepiła. I jeszcze by ci się przywiązali do drzewa. Okej, dwadzieścia dwa. W sumie to nie powinno... Dobra, to jestem w tej chwili nazistą e, słownikowym, że tak, to, to powinna być chyba liczba, a nie ilość, bo myszy, bo wiecie, ilość to może być na przykład ilość wody, a, a, a liczba jest dla rzeczy, które możecie policzyć od tak po prostu. I myszy chyba nie są jak woda. Myszy nie są jak woda, Dragotrim, aforyzmy. Czas trzydzieści sekund, dwadzieścia dwie myszy. Tutaj dobrze pamiętam, że... Aha, dobra, ten, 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 ten komar jest po prostu dla beki i nie za bardzo wiem, wiem, czy on nam cokolwiek daje. Zwłaszcza, że w tej grze nie ma jakiejś konkretnej punktacji. Chciałem tylko powiedzieć, że w tej rundzie po prostu nic z tej środkowej dziury się nie wyłania. Nie ma. Nic się nie wyłania z tej dziury. Yeah. O, to będzie szybka runda. sześć w dziewięć sekund. To jest w sumie dosyć trudna misja, bym powiedział. Dlatego, że ta plansza jest rozległa, ale się udało. Teraz mamy dziesięć w siedemnaście, no to jest stosunkowo proste. No, te myszy są takie family friendly, w przeciwieństwie do kretów, gdzie jak w nie uderzaliśmy, to jednak z nich krew leciała, rozflaczały się. Także jest to gra z elementami gore. Ho! Brawo! Yy, dobra, co tym razem dostałem? W nagrodę otrzymujesz agrestowe sadzonki oraz tytuł działkowiec sezonu. Agrest jest spo... Znaczy, nie lubię agrestu takiego surowego. Dżem agrestowy jest w sumie dobry i dobre są przetwory agrestowe. I sok agrestowy też. Właśnie chyba najbardziej nie lubię tej surowej wersji agrestu, jak coś. Dobra, teraz będziemy walczyć. Nie wiem do końca, co to jest. E, jakiś taki kret. Kret Janusz, bo ma podkoszulek, ale chyba, że to jest jego brzuch. Nie wiem do końca, co to może być. Jakiś świstak, <laughs> kurde, nie wiem. To tym bardziej się Towarzystwo Ochrony Zwierząt przyczepi.
Nie, nie wiem, jaki był zamysł tych robali. Czy one po prostu mia- miały być, żeby korcić do uderzania w nie? Bo tak po prawdzie to nic nie dają. A już zapomniałem, ile ich tam miałem ubić, ale sądzę, że mi się uda. No dobra, szpadel na ryj i elo. Dało się. dziesięć piętnaście sekund. Nie wiem, tu są jakieś takie dziurki i to wygląda, jakby coś z tego miało wychodzić, ale autorzy ostatecznie stwierdzili, że jednak niech sobie będą te dziurki, a my w nich nic nie będziemy tutaj wstawiać. Okej. Jest i nasz działkowiec wnerwiony. Podejrzewam, że ta strona fajny kropka p l już nie istnieje. Mógłbym to sprawdzić, ale wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że nie ma tej strony. Ej, aż sobie zapiszę, wiecie? Będę słowny. Będę słowny. I sprawdzę. dwanaście w piętnaście sekund, no to... Okej, tu jest ciekawie, musieli trochę grafikę zmienić, bo są pionowo, poziomo. No z boków ekranu w każdym razie. No, chyba się udało. Co tym razem? Otrzymujesz sześć metrów sznurka oraz tytuł działkowca roku. O, teraz miałem taki w dzieciństwie największy mindfuck. Pojawiają się kosmiczne yy, gryzonie, bo jak widać tych ziemskich było o wiele za mało. siedemnaście w dwadzieścia sekund. Nie, nie wiem, kto wpadł na pomysł koncepcji tej gry i jak wyglądała, jak, jak wyglądał proces y, umieszczania tej gry na płycie C D Action, ale nieźle. Dało się. dwadzieścia cztery w trzydzieści sekund. Kiedyś w dzieciństwie też myślałem, że ta dziura na środku, która się pojawia, to takie wgłębienie, że ono ma jakieś znaczenie, że z tego wyjdzie jakieś wielkie what the fuck. Ale nie. Nic takiego miejsca nie miało.
dwadzieścia dziewięć, udało się. I dla mnie ta właśnie potyczka, potyczka dwunasta w ostatnim świecie była największym wyzwaniem, bo w czterdzieści sekund trzeba było czterdziestu kosmitów aż ub-, ubić. Co oczywiście jest sporym osiągnięciem, nie? Ale musicie też pamiętać, że to jest chyba taki bug powodujący, że bardzo często jednego przeciwnika ubija się dwa razy. No chyba że on tak szybko wychodzi, ale wątpię. Okej. Okay. Udało się, obroniłeś działkę. Tak, i wydawać by się mogło, że to koniec naszej przygody, ale nie. O do diabła, co to ma znaczyć? Człowiek z działki wraca zmęczony. Jak koń po westernie, a tu farmerzy zablokowali drogę. Myślałeś, że to koniec twoich kłopotów na dzisiaj? Niestety nie. Andrzej lepiej... Wr- O, oczywiście nie ma tu żadnej aluzji. E, wraz z kolegami z pracy oznajmili ci, iż prędzej w piekle spadnie śnieg, niż przepuszczą kogokolwiek przez blokadę. Pozostaje tylko jedno wyjście. Pozbieraj kamienie ze zbocza i walcz. Okej, teraz będziemy walić w stare baby i starych dziadów. dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa staruchy w dwadzieścia pięć sekund. Tak, tutaj już ta grafika jest bardzo mocno flashowa. Już mamy po prostu celowniczek. Tej babie to nawet oko wy-, wypada, więc zajebiście. Dali już dwóch nie, żeby nie było, że, że, że nie ma różnorodności. Okej. Gratulacje. Od dziś należysz do wąskiej grupy nielicznych śmiałków, którym wystarczyło samo zaparcia i palców u nóg, aby ukończyć wnerwionego działkowicza. Legendarną grę przygodową o bogato rozwiniętym wątku historyczno-kulinarnym. Autor wraz z rodziną, Malezja, wrzesień tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty. Wiecie co? Nie chcę tutaj mówić, ale prawdopodobnie ta gra w, jak, w, jak, w jakiś minimalny sposób też wpłynęła na napisanie książki mojej. Myślę, że to musiało jakoś mi się wryć w psychikę, więc yy, wiecie. Yy, a teraz sobie zobaczymy, czy ta strona istnieje.
O dziwo, po wpisaniu coś się pojawiło, ale nie jestem pewien, czy ta przerwa techniczna nie trwa już od pewnego czasu. To znaczy, widzę, no nie jestem w stanie stwierdzić, ponieważ wchodzę na tę stronę pierwszy raz w życiu. Tak więc na tym etapie żegnam się z wami. Kończymy niepoważne granie. Jestem ciekaw, czy ktoś w ogóle pamięta o tej grze, czy ktoś w ogóle w nią grał. I nawet w sumie nie sprawdzałem, czy ktoś ją nagrywał. Wiem, że kiedyś sprawdzałem i nie było żadnych filmów, ale wiecie, to miało miejsce chyba z parę lat temu, także nie ma co porównywać. I, i do następnego.